Enough.
Jeden ma 0 cały czas chyba.
Ta jeden ma 10 HP, no. Nie wiem, czy go po lewej nie ma jednego tam dalej.
Ten ze skinem właśnie ma 10, jak coś.
Za metalem jest chyba, wiesz?
Wygrywasz to.
Bomby nie masz.
<laughs> That's a fact. <laughs> Nie mogę. Ja już przegrałem tego clutcha, nie?
Ten ma 10, wygrywasz.
Tak.
On lewy jest celowany raczej.
Uch, widzisz?
Ze skinem ma 10.
Masz w chuj czasu.
Dajcie mu grać. Cały czas 10 ostatni. 20 sekund. Nice.
No, easy, kurwa.
Brawo. Ej,